Jaś i niebieskie motyle. Jasiu! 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 Chodź tu szybko! No raz, dwa, ile razy mam cię wołać? Krzyknęła z przedpokoju zniecierpliwiona mama. Jaś schował się pod łóżko i ani myślał stamtąd wychodzić. Tutaj było cicho i spokojnie. Tutaj czuł się bezpieczny. Przez krzyk mamy bolały go uszy, głowa i całe ciało. Zawsze tak było, ilekroć znalazł się w jakimś głośnym miejscu. Mama weszła do pokoju. Od razu skierowała się w stronę łóżka, bo doskonale wiedziała, gdzie jest jej syn. Jasieńku, kochany, powiedziała już całkiem innym tonem, lepszym i dużo łagodniejszym. Rozumiem, że mój krzyk cię przestraszył. Przepraszam, wytłumaczyła i pocałowała chłopca w czoło. Ale wiesz, że dzisiaj idziemy na imieniny do cioci Wandzi. Obiecaliśmy jej, że będziemy punktualnie. Na imieninach aż roiło się od krzyków, wrzasków i śmiechów. Nawet zwykłe kroki zdawały się być tak głośne, że Jasiowi pękały uszy. Chłopiec myślał tylko o tym, żeby jak najszybciej stamtąd uciec. Wyszedł z pokoju, w którym bawiły się dzieci. Poszedł na górę, gdzie nikogo nie było i znalazł pokój, w którym nie słychać było żadnego odgłosu. Położył się na miękkim dywanie i zamknął oczy. Kiedy je otworzył, był już w innym miejscu, w krainie, w której pełno było niebieskich motyli. Fruwały cichuteńko, były tak subtelne i delikatne, zupełnie jak baletnice. Dźwięk trzepoczących skrzydeł bardzo uspokajał Janka, tak samo jak szum wodospadu. Twarz Jasia muskał delikatny, przyjemny wiatr i słońce, które go ogrzewało. Jak tutaj wspaniale! Zachwycał się chłopiec. Nie ma ulic, po których jeżdżą trąbiące auta. Nie ma wrzeszczących ludzi na przystankach. Nie ma głośnej muzyki i oślepiających świateł. Rozmyślania chłopczyka przerwał świst motylich skrzydeł. Do Jasia podleciał przepiękny niebieski motyl. Cześć, Jasiu, wyszeptał. Skąd wiesz, jak mam na imię? Zdziwił się chłopiec. Przecież cię znam. Za każdym razem, kiedy uciekałeś pod łóżko w swoim pokoju, byłem tam.
Otulałem cię moimi niebieskimi skrzydłami, żebyś się uspokoił i wyciszył, wyznał motyl. Jasiu aż przetarł oczy ze zdumienia. Powiedz mi, motylku, czy mogę zostać tutaj, w waszej motylkowej krainie? Nie chcę już wracać do tego hałasu. Kochany Jasiu, to niemożliwe, powiedział motylek. W naszej krainie żyją tylko niebieskie motylki. Każdy z nas opiekuje się jakimś dzieckiem. Tobą opiekuję się właśnie ja. Zawsze, kiedy nas potrzebujecie, to my jesteśmy z wami. Ty w swoim świecie masz dom, rodzinę, przyjaciół. Oni wszyscy bardzo cię kochają i chcą dla ciebie jak najlepiej. Może czasem nie potrafią cię zrozumieć, ale zapewniam cię, bardzo się starają. Zdradzę ci pewien sekret. Kiedy tylko zobaczę, że czujesz się źle, będę dyskretnie przysłaniać światło latarni i sklepowych neonów, żeby nie raziły cię w oczy. Będę zasłaniać głośniki w kinie, żebyś nie bał się hałasu. Zobaczysz, wszystko teraz będzie prostsze, powiedział niebieski motyl i odfrunął. W tym samym momencie do pokoju weszli rodzice. Przytulili Jasia i obiecali, że już nie będą głośno rozmawiać i śmiać się. Dzieci specjalnie dla niego wyciągnęły puzzle i kolorowanki, aby jego uszy na chwilkę odpoczęły. Jaś zszedł do wszystkich i bawił się wyśmienicie do samego wieczora. Kiedy kładł się spać, zobaczył za oknem niebieskie skrzydła. To na pewno mój niebieski motyl! To on sprawił, że ten wieczór był tak wspaniały.